No nie mogę, no, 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 no.
Dwa. Słuchajcie. Ej. Dobra, gram sobie symulator.
Dobra, widzowie, kończę tak ten odcinek, bo nie mam co teraz zrobić tutaj. Bye, bye.
Dobra, jak już mówiłam, to gram w symulator pralni. I dobra. Ja PDD.
Czekaj, wstawiam. Ani tego nie zrobi. Nie odbieram po prostu.
A ona tylko ten będzie gadać jakiś, nie wiem co. Brookhaven obsrany.
Halo? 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 Dobra, wchodzę na YouTube i dodaję.
Ale lagi.
Ale jak? Czekaj, co?
To. Co? A co? <clears throat> Dobra. To już pranie powinno być w ogóle. Dużo. Dobra, let's go. <clears throat>
To.
Zadzwonimy czy za wiatrakiem przyjdzie.
Dobra.
Kaka. O kur...
Dobra.
<gasps> Co? Co? Mówiłaś coś?
Nic. Nic, tylko do mamy musiałem. Czy to mama to co? Ale nieważne.
Oh my gosh. Let's go. Emeraldowe mam.
Przewidziałem to.
A co? A wstawiłaś film?
To jeszcze raz, że coś tam. Czekaj. Jeszcze nie do końca. Dodaję go.
Oh my god. A dobrze mi słychać? Czy nawet za bardzo?
No dobrze jest.
Tu jest dom. Bra. Jak coś ja gram w symulator pralni. Bra.
Dobra. Moim celem jest, żeby tutaj.
Dobra.
Mhm. Dobra. Wow. Myślałam, że 15 tysięcy.
Jest w razie Minecrafta, macie wysłanego skina.
Jak coś, ja nagrywam. <clears throat>
Aha, okej. Jak to wysłać, słychać to?
Nie wiem, chcesz. Ale na Discorda czy na Messengera?
A dobra, Ale co?
No tego dziada.
Spróbuję na Discorda. Mam tu gościa, który ma tego samego skina co on, więc mogę ci wysłać nie jego, to wyślę ci na początku jego. Bo on ma takiego samego skina jak ten chłop. To jest jego kopia jakby, mogę ci to wysłać. Tylko, no niku, no nie wiem, gdzie on jest na no gdzieś poszedł.